Siemano, siemano, ja jestem mati12. To jest pierwszy odcinek z gry Nulls Brawl, czyli z prywatnego serweru Brawl Stars. Dzisiaj będziemy wbijać puszki, więc <clears throat> zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Więc co, zapraszam do odcinka. W dzisiejszym odcinku będziemy grać postacią, nie wiem jaką, ale napiszcie w komentarzach, jaką postać mam zagrać w kolejnym odcinku. Jaką postacią zagra? Dobra, wylosuję sobie postać. Czekajcie. Frankiem. No, Frankiem zagrać. Sobie wezmę tego skina. Ale na początek otworzę skrzynkę. Dobra. Megabox. Co mi da? 86 monet. Punkty mocy do 8-bitowca. O, może go ulepszyć. Punkty mocy do Bibi 56. Co? Ile mam Bibi? O, 85 punktów mocy do max, wow. Czyli widać, że dużo ulepszania będzie. Więc co, zaczynamy starcie z solo? Nie. Gra w parze. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie dalej odcinki z Nulls Brawl, czy z jakichś innych prywatnych serwerów. Dobra. O, już się ładuje. O, jesteśmy. Dobra. Gram z Coltem, ale widać, że mój Colt nie chce się ruszać. Dobra. Pierwsze dwa gemy i już się pozabijali. No kurde, ten głupek Jessie. Ile ją tak walnem. Kurde, ile ich tu ma być? Jakaś grupka tu chodzi. Ja cię mnie go biją. Ty nubku głupi. Nubki. Boże. Nie! Umrę! Umrę! Pomocy! O, ci walę za chwilę. Nie, nie! Widać, że ta gra nie była dla nas Frankiem. O, wiem, którą sobie postać wybiorę już. I tą postacią. Zgadnijcie, która postać.
Będzie to Leon. Ja robię przerwę i już widzimy się. Dobra, ludzie, my już jesteśmy podczas meczu, więc zaczynamy. Ja gram Leonem i Crow. O kurde, co ja tak dostałem? To ta Nani tak bije? Co to tak bije? Weź. Ja cię. No, tak bije. O kurde, jakiś Leon w ogóle. Ja cię, członek drużyny pokonany. O nie! Ja cię. O nie, ten skill El Primo animowany. Kurde! Zostaw mnie. Jaki wam. O, jest mój. Mój? A już pierwszego gema? Tara nas tu atakuje. Aj, o nie! Dlaczego właśnie w tym momencie? Tylko. Nie! Nie! Nie, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj! Uciekaj! Bo nie ma swojej okręgi. Dobra. I on też słaby już. Dobra, nie. A wezmę postać, którą bardzo lubię grać. W zwykłym Brawl Stars. Czyli Kiełek. Kiełka bardzo lubię. Fajny ten kiełek, totalnie fajny. Fajnego skina w ogóle do Brawl Stars. Uuu, dobra. Ja robię stopa i... Siemano, siemano, ja już wróciłem i już gramy z Rico. O, dobra. Kiełek to jest fajna postać. Napiszcie w komentarzach, która dla was postać jest najlepsza. Tylko że to muszą, niektórzy to mogą napisać, a niektórzy nie muszą. Lepiej ci, którzy grają w Brawl, albo ci też, którzy nie grają w Brawl Stars, mogą napisać. Gdy wybrać tę postać. A ci za chwilę walnę ci Crow. Musimy brać Crowa tego, Feniksa. Kurde, ja mogłem tam stać. Co ja zrobiłem? O, tu są ci nubki. Kurde, ten Rico jest dobry, widać. Ten prywatny serwerze. Wielkie starcie. To już ma 10. To już jest fair gra. Ludzie. Co ten Rico tu robi? O kurde, zabijamy go. Daj mi zabić kogoś, ty. Nubku. Kurde. Ja nie jestem taki dobry w tą gierkę. W zwykłym Brawlu jest trochę lepszy. W takim prywatnym serwerze. O kurde. Dobra, to nie wejdą. Kurde, jednak wejdą. Wielko, wielko. Jak to? Nie! Umarłem. Ten mnie zabił. Spike.
Dlaczego go zdobyłeś? Nie, Rico. Plus 80 pucharków za to. Dobra. <clears throat> Pójdziemy do sklepu i otworzymy sobie no, mega skrzynka. Bam! Do kara, do I teraz sobie zagramy postacią, którą? Ośmiobitowcem. To jest fajna postać. On dużo zadaje. Oczywiście, że ulubiony a to jest klasyczny. To jest klasyczny. Wirus. Dobra. Dobra, ja zrobię przerwę. Dobra, ja już jestem i jest kolejna gra. Zostawcie pod tym odcinkiem 3000 łapek w górę, albo 2000. Bo żeby zrobiliście te 1000 na łapek w górę, wtedy było fajnie. O, dobra, Crow i Mortis. Mortis to nie wiem, Mortis to teraz coś nie umiem tak grać Mortisem. Kiedyś umiałem, kończyłem jakąś dzięki Morcie, która miała 200 puszków i miała już stara i Mortisa. Ja Mortisa dopiero zdobyłem! Kiedy miałem, czekajcie, kiedy miałem chyba 1000 puszków. Ja cię do wykupki! Tyś bracia jesteście czy co? Ja cię jeszcze też nie atakuję. Albo bardziej mojego przyjaciela, ale Primo. Za chwilę ci walnę tutaj, chodź tutaj, bo ci walnę. Chyba cię ulta. Chcę bardzo ulta! Nie! Kurde, nie widziałem Mr. P, ja cię. Mam 10 tysięcy HP, więc dopiero to łatwe. Uuu. Uciekaj, uciekaj! Ja cię. Ale dobra, wchodzi ośmiobitowiec. Już u ciebie, już u ciebie. Chodź tutaj. U ciebie to za chwilę tak zabiję. Czekaj, jakiego ma? Ulta? Nie wiem, jakiego on ma ulta. O, tego! To umieracie teraz. No, to jest nasze El Primo. Mogłem to jakoś lepiej dać. Kurde. No, ja tam wchodzę. Kurde. On ma już 12, lepiej nie. Więc lepiej nie wychodzić. O ty, nubku. Co za mojego przyjaciela. Dobra, jak El Primo tam się bije. Jak to? On zabił Leona? Kurde. No jak dziwne. Ajajajajajajaj. Ajajaj. Kurde. To jest ten głupi dźwięk w ogóle. O ty kurde. <clears throat> Ale kolejna postać 50. Uuu, będzie siódma ręka? Tak, siódma będzie. Strasznie, że tak może długo trwać. To nie chcę przerzucać, bo to tak nieraz to krótko, nieraz to długo. Nieraz to trochę na czekanki. Długo kiedyś czekałem. To sobie zagramy. Uuu, walka z bossem jest. Uuu, walka z bossem. Więc wybieram sobie walkę z bossem. Uuu, Frank będzie dobry. Tylko teraz inny skin też. Więc robię przerwę i widzimy. No, ja już jestem podczas gry. Uuu, mam dobry skład. Colt. To jeszcze Frank z tą Pam. Star Powera ma. O kurde, no będzie dobrze. Ile ja mu zadaję temu bossowi? No mało. No dalej mało mu zadaję. Dwa razy żeby zrobić 11 co? To jeden boss ma kurde HP. O, HP mi daje? Ma. Nawet dużo daje. O, daj mi HP, daj, daj, daj. Daj HP, daj HP. O, dzięki. O, o. O, małpka. Bierz go, bierzcie go teraz. Kurde. Dobra, mam dużo w ogóle. Aaaa! Że ani razu nikt nie umarł. O, dobra, dobra. Daj mi HP. O nie, o nie, on nie może tu przyjść. O nie, zostaw, zostaw naszego ulta. Zostaw. O ty kurde, nubku. Walnę ci za to. Bierzcie go, bierzcie go teraz. O, ja idę Coltowi w ogóle pomóc. O nie, ja umrę, umrę za chwilę. O nie, kurde. Dobra. Colt, uciekaj lepiej, poczekaj na nas. Ja cię. Dlaczego ja tak panikuję? Dobra, jestem, jestem. Spokojnie. Tak ja będę miał ulta, więc go tu zatrzymam. Może trochę potrwa ten ult. No. Teraz go tu parkuję? Mam teraz tego tu? W ogóle chyba tam coś. Dobra, Pam jakaś miała chyba lata. Nie? Nie, żeby Colt nie umarł. Ty, nubku, zostaw mnie, bo cię walnę. Walnę ci za chwilę, nubku. Bierz go, Colt, bierz go, Colt. Muszę mieć się doładować. Kurwa, mało HP. Uciekaj, uciekaj. Nie! O, daj ten Colt, dobrze, ja uciekam. Dobra, już nie. Jest tam, ale ja tam razem. No.
Dobra, ludzie, ja zrobię przerwę, a pokażę wam, jak kiedy już może będziemy wygrywać albo przegrywać. No poczekajcie, ja muszę gdzieś uciec. Ty, kurde, za chwilę robię przerwę. Dobra. Zrobię przerwę. Kurde, nie mogę też przerwy zrobić. Łuki. Dobra, w ogóle sobie całe HP. Kurde, ja chcę przerwę zrobić. Ej, no, nubku. I robię przerwę i widzimy się już za niedługo. Dobra, siemano, ja już jestem, jak widzicie, przegraliśmy. On miał, nie wiem, 10 HP tylko. Jest trening, ale przegraliśmy, więc bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Na sam koniec odcinka otworzymy sobie mega skrzynkę. Dobra. Tara, Penny, Brock, więc co, hip-hop. Co? Zapraszam was do kolejnego odcinka.